Siemano widzowie, z tej strony Królowicz Kacper. Dzisiaj was zapraszam na kolejny dzień otwierania skrzynek na CSGO Skins. A wy widzowie zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, serduszko, obserwacje. Oczywiście jak wam się podoba ta seria, to wtedy zostawcie te serduszko i obserwacje i łapę w górę i suba z dzwonem. A ja co? Nie przedłużam, otwieram skrzynkę pierwszą i zobaczymy, co mi poleci. Dzisiaj mam taki do dupy dzień, widzowie, że to szok. Naprawdę, do dupy. Gorszego dnia, znaczy to nie jest taki najgorszy dzień, ale taki, że nic mi się nie chce, nic tak wiecie, nic mi się nie chce, nic mi się nie chce robić, taki zanudzony jestem, no po prostu mam taki do dupy dzień. Dobra widzowie, lecimy na kolejną skrzynkę. Widzowie, już jesteśmy na kolejnej skrzynce. Zobaczymy, no na razie taka sraka, na razie taka sraka, uwaga, co poleci. No i kurde, nie no, 3 na 10, 3 na 10, tak szczerze. No, dobra widzowie, ja się z wami żegnam, żebyście mieli lepsze gry ode mnie, żebyście mieli globala w CS-ie i żebyście mieli zawsze dobry drop na CSGO Skins. Ja ten drop oceniam 3 na 10. Życzę wam dobrego dnia.